Hej! Dzisiaj zapowiada się piękny dzień. Jadę do Warszawy na spotkanie dziewczyn z cukrzycą, które organizuje Ada z bloga Ja Cukrzyk Blog. Chyba jakoś tak. O, pan kelner idzie.
Idzie, idzie.
<laughs> Idzie, idzie. Ale torba, matko boska. Czy McDonald's jest dobry do cukrzycy? Nie wiadomo, prawdopodobnie nie. Ale kto by na to patrzył? Ja na razie mam glikemię w porządku, sto czterdzieści dwa, także nie jest źle. Pierwszy raz w sumie będę jadła croissanta z McDonalda, więc zobaczymy, jak mi potem wyrzuci glikemię.
To chyba jest to.
To ty chyba jest to? Mm. Co my tu mamy?
Ale śmieci.
Uuu, zobaczcie. Croissancik migdałowy. Zaraz wam powiem, jak smakuje. Mmm. Chrupiący, tuściutki. Mm. <laughs> Żeby nie było. Trochę zielska też musi być. Tuptamy sobie na spotkanko z dziewczynami. <laughs> Tak. Brawo, Ada! Brawo! Ale wjazd! <laughs> Koszyk darowizn od dziewczyn. Zobaczcie, ile tu. Wracam ze spotkanka, ale była mega, mega, mega fajnie. Słuchajcie, bateria w pompie mi się skończyła, więc muszę niestety, ale udać się do jakiegoś sklepu, żeby znaleźć i wymienić w najmniej oczekiwanym momencie. Cukrzyca nie zawodzi. <laughs> Ogólnie dziewczyny przyjechały z całej Polski, ze Szczecina, z Krakowa, z Wrocławia, z, no z Warszawy, <laughs> z Warszawy. Dla mnie Warszawa to jest też kawał drogi, bo ja jestem z Poznania. No także niesamowite, spotykamy się w Warszawie, tyle dziewczyn, naprawdę mega Ada, świetna robota, no, no super, super, bardzo pozytywnie. Pozdrawiam was dziewczyny, no i co? Trzymamy się w kupie raźniej. Trzymajcie się, pa pa. A ja sobie wracam w t-shircie z cukrzycą dla dziewczyn. Dzisiaj dumnie mogę powiedzieć, że jesteśmy takie. <laughs>